Co się dzieje, gdy siedemnastoletnia dziewczyna zostaje oskarżona o kradzież w sklepie TechTrend tylko dlatego, że znalazła się obok witryny? Nie uwierzycie, jak jej telefon do matki, generał major Elise Winters, zmusza wszystkich do milczenia i wywraca ich świat do góry nogami. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach swoje miasto lub kraj, z którego nas oglądacie. Wasze opinie inspirują nas do bycia lepszymi. Słońce prażyło asfalt na głównej ulicy miasteczka Sunrise Valley, a powietrze drżało od upału, jakby ktoś zostawił otwarty piekarnik. Siedemnastoletnia Ariana Walker szła chodnikiem, nucąc pod nosem starą piosenkę Niny Simone, którą uwielbiała jej babcia. W rękach trzymała zniszczoną torbę z książkami z biblioteki i małą torebkę z jabłkami kupionymi na lokalnym targu. Jedno jabłko, lśniące, jakby dopiero co zerwane, podała staruszkowi siedzącemu na ławce przy przystanku autobusowym. On, zgarbiony, w wyblakłej czapce z daszkiem z logo Red Sox, wymamrotał coś niewyraźnie, ale jego oczy rozbłysły. Proszę, panie Jones, powiedziała Ariana, uśmiechając się. To gala, najsłodsze. Staruszek skinął głową, biorąc jabłko i mruknął. Jesteś, dziewczyno, za dobra dla tego świata. Albo ten świat jest dla mnie za zły. Mrugnęła do niego i poszła dalej, nie oglądając się za siebie. Jej trampki cicho stukały o chodnik, dopóki nie zatrzymała się przed witryną sklepu TechTrend, gdzie dumnie prezentował się nowiutki smartfon Starlight Pro. Srebrny, z ekranem, który zdawał się świecić jaśniej niż słońce nad głową. Ariana przycisnęła nos do szyby, wzdychając z marzeniem. Oszczędzała na niego już od pół roku, dorabiając w kawiarni Bean and Brew i pomagając sąsiadom w ich ogrodach. Jeszcze kilka miesięcy i będzie mogła pozwolić sobie na to cudo. Ale jego marzenia prysły jak tani kabel, gdy zza lady wyskoczył właściciel sklepu, pan Carter. Mężczyzna o twarzy jakby wykutej z granitu i głosie, który mógłby kruszyć mury. Hej, ty! Warknął, wskazując na Arianę. Gdzie się wybierasz z moim towarem? Ariana zamarła, czując, jak krew napływa jej do policzków. Powoli się odwróciła, rozglądając się, by upewnić się, że zwraca się właśnie do niej. Wokół zaczęli gromadzić się gapie. Ich spojrzenia paliły jak rozżarzone węgle. Przepraszam, o czym pan mówi? Jej głos był spokojny, ale w środku już gotowała się burza. Niczego nie wzięłam. Nie kłam, dziewczyno. Carter podszedł bliżej, jego oczy się zwęziły.
Widziałem, jak kręciłaś się przy witrynie. Telefon zniknął pięć minut temu. Myślisz, że jestem ślepy? Nawet nie wchodziłam do środka. Ariana cofnęła się o krok, ściskając torbę z książkami. O co panu w ogóle chodzi? Ale Carter już wybierał numer na swoim telefonie, nie słuchając jej. Jego głos grzmiał jak grom przed burzą. Tak, policja. Tu TechTrend na Main Street. Mam tu złodziejkę. Przyjeżdżajcie szybko. Tłum zaszemrał. Ktoś szeptał, ktoś chichotał. Ariana czuła, jak ziemia usuwa jej się spod nóg. Chciała krzyczeć, udowadniać, ale słowa uwięzły jej w gardle. Zamiast tego po prostu stała, patrząc na Cartera, który spoglądał na nią z taką pogardą, jakby nie była człowiekiem, a śmieciem, który zamierzał wyrzucić. Po kilku minutach przed sklepem zatrzymał się radiowóz, migając czerwono-niebieskimi światłami. Wysiadł z niego oficer James Crow, mężczyzna około czterdziestki, z kwadratową szczęką i spojrzeniem, które mówiło: wszystko widziałem i mam to gdzieś. Leniwie podszedł do Ariany, poprawiając pas z kaburą. No co my tu mamy? Zapytał, nawet na nią nie patrząc. Ta dziewczyna ukradła telefon. Carter skrzyżował ręce na piersi. Starlight Pro. Pięćset dolców. Widziałem, jak się kręciła przy witrynie. Niczego nie ukradłam. Ariana w końcu odzyskała głos. Nawet pan nie sprawdził, czy coś mam. Crow prychnął, mierząc ją wzrokiem od stóp do głów. Spokojnie, księżniczko, jeśli niczego nie wzięłaś, to czemu się tak denerwujesz? Wyjął kajdanki, a metal szczęknął, gdy zacisnęły się na jej nadgarstkach. Chodź, wyjaśnimy to na posterunku. Czy tak to teraz działa? Ariana próbowała się opanować, ale jej głos drżał. Nawet nie zapytał pan o moją wersję? Wersję? Crow uśmiechnął się szyderczo, prowadząc ją do samochodu. To nie jest sąd przysięgłych. Carter mówi, że jesteś złodziejką, to znaczy, że jesteś. Dopóki nie udowodnisz, że jest inaczej. Tłum się rozstąpił. Ktoś nagrywał zajście telefonem. Ariana czuła, jak jej policzki płoną ze wstydu i gniewu. Nie była winna, ale w tej chwili wydawało się, że cały świat jest przeciwko niej. Kiedy posadzono ją na tylnym siedzeniu radiowozu, spojrzała na Crowa przez kratę. Mogę zadzwonić do mamy? Zapytała cicho. O, jasne. Crow przewrócił oczami, otwierając drzwi posterunku, do którego właśnie przyjechali.
Dzwoń po mamusię, niech cię ratuje. Jeden telefon, nie więcej. Ariana przełknęła gulę w gardle i wybrała numer. Jej palce drżały, ale głos, gdy zaczęła mówić, był stanowczy. Mamo, to ja. Zatrzymali mnie na posterunku na Main Street. Proszę, przyjedź. Po drugiej stronie usłyszała spokojny, ale stalowy głos. Już jadę, Ari. Nie martw się. Na posterunku pachniało kawą i starym papierem. Ariana siedziała na twardym krześle, wciąż w kajdankach, podczas gdy Crow wypełniał jakieś formularze, nawet nie racząc na nią spojrzeć. Naprzeciwko, za szklaną przegrodą, plotkowała sekretarka Marge, kobieta z bujną fryzurą przypominającą ul i jaskrawo różową szminką. Kolejna, co? Marge zachichotała, patrząc na Arianę. Znowu telefon? Te dzieciaki są już zupełnie bezczelne. Ta! Crow oparł się na krześle, uśmiechając się z wyższością. Mówi, że nic nie wzięła. Jasne, już ja widzę, jak go gdzieś schowała. Może w tej swojej torbie z książkami. Szekspir jej pewnie podpowiedział, jak kraść. Ariana zacisnęła zęby, wpatrując się w podłogę. Jej serce waliło jak młot, ale nie zamierzała dać im powodu do myślenia, że ją złamali. Zamiast tego w myślach powtarzała słowa mamy. Trzymaj głowę wysoko, nawet gdy cały świat chce, żebyś spuściła wzrok. Po piętnastu minutach ciszę posterunku przerwał pisk opon na żwirze. Drzwi otworzyły się z rozmachem i do środka weszła kobieta, od której zdawała się emanować siła zdolna zatrzymać huragan. Generał major Elise Winters, wysoka, z postawą, przy której nawet ściany wydawały się niższe, była w nienagannym mundurze wojskowym. Jej pierś zdobiły medale, a buty stukały o linoleum z taką pewnością, jakby maszerowała po placu defilad. Jej ciemne oczy omiotły pomieszczenie, zatrzymując się na córce, a potem na Crow. Gdzie jest moja córka? Jej głos był spokojny, ale czuć w nim było groźbę, jak w ciszy przed burzą. Crow zamarł, jego palce zacisnęły się na długopisie. Powoli wstał, próbując zachować twarz. E, e, proszę pani, to... Jestem generał major Elise Winters, ucięła, podchodząc bliżej. Zatrzymaliście Arianę Walker. Na jakiej podstawie? No e, e! Crow odchrząknął, zerkając na Marge, która nagle znalazła sobie bardzo ważne zajęcie w swoich papierach. Otrzymaliśmy zgłoszenie z TechTrend. Podejrzenie kradzieży telefonu.
Elise uniosła brew, a ten gest był równie przerażający, jakby wyciągnęła broń. Podejrzenie? Powtórzyła, a w jej głosie pobrzmiewał sarkazm. Założyliście kajdanki siedemnastoletniej dziewczynie na podstawie podejrzenia? Przeszukaliście ją? Znaleźliście telefon? Crow otworzył usta, ale słowa zdawały się utknąć mu w gardle. Zamiast tego wymamrotał: Ale my, to znaczy, nie znaleźliśmy. Jeszcze. Jeszcze? Elise skrzyżowała ręce. W takim razie, dlaczego moja córka jest w kajdankach? Czy wy tu trzymacie wróżbitów zamiast śledczych? W pokoju zapadła martwa cisza. March przestała pisać, a inny oficer, który właśnie wszedł z filiżanką kawy, zamarł w drzwiach, jakby bojąc się poruszyć. Ariana, wciąż siedząc na krześle, podniosła głowę i spotkała się wzrokiem z matką. Elise ledwo zauważalnie mrugnęła do niej i w tej chwili Ariana poczuła, jak ciężar w piersi nieco ustępuje. Zdejmijcie jej kajdanki, natychmiast, powiedziała Elise i to nie była prośba, a rozkaz. Crow, którego twarz przybrała kolor gotowanego raka, pospieszył do Ariany, mamrocząc coś o procedurach. Metal szczęknął i kajdanki opadły na stół. Ariana potarła nadgarstki, czując, jak krew znów zaczyna krążyć. A teraz? Elise odwróciła się do Crowe, jej głos stał się jeszcze cichszy, ale przez to bardziej groźny. Chcę zobaczyć raport z zatrzymania. I proszę mi wierzyć, wiem, jak wygląda prawdziwy dokument, a nie wasza improwizacja na temat, jak zepsuć komuś dzień. Dwadzieścia minut później Ariana została oficjalnie zwolniona. Crow wyglądał, jakby chciał zapaść się pod ziemię, a March starannie unikała kontaktu wzrokowego. Kiedy wyszły z matką z posterunku, Ariana głęboko wciągnęła gorące powietrze Sunrise Valley, czując, jak napięcie powoli odpuszcza. Dlaczego zawsze tak jest? Zapytała cicho, patrząc na matkę. Dlaczego muszę udowadniać, że nie jestem złodziejką, nie jestem przestępcą, nie... nie wiem kim? Elise zatrzymała się, kładąc rękę na ramieniu córki. Jej oczy, zwykle tak surowe, złagodniały. Ponieważ niektórzy ludzie widzą tylko to, co chcą widzieć, Ari. Patrzą na ciebie i nie widzą człowieka, ale swoje lęki, swoje uprzedzenia. Ale wiesz co? Nie musisz ich przekonywać. Musisz tylko wiedzieć, kim jesteś i nie dawać im prawa do określania twojej wartości. Ariana skinęła głową, czując, jak łzy napływają jej do oczu, ale nie zamierzała płakać. Nie teraz. Zamiast tego powiedziała: Chcę wrócić do tego sklepu. Nie dzisiaj, kiedy będę gotowa.
Elise uśmiechnęła się, a w tym uśmiechu była mieszanka dumy i chytrości. Och, wrócimy. I uwierz mi, to będzie niezapomniane. Minął tydzień od dnia, w którym Ariana Walker opuściła posterunek policji w Sunrise Valley, wciąż czując chłód kajdanek na nadgarstkach. Nie mogła pozbyć się wspomnień. Spojrzenia pana Cartera, pełnego pogardy, drwiny oficera Crowa, szeptów tłumu nagrywającego jej upokorzenie na telefony. Ale najmocniej w pamięci wryły się słowa matki. Nie musisz ich przekonywać. Te słowa stały się jej kotwicą, gdy gniew i wstyd groziły, że ją pochłoną. Ariana siedziała za ladą w kawiarni Bean and Brew, gdzie dorabiała w weekendy, wycierając szklanki i słuchając, jak stara szafa grająca nuci melodię Franka Sinatry. Jej przyjaciółka, Lila Morgan, kelnerka z fioletowymi pasemkami we włosach i wiecznym nawykiem żucia gumy, pochyliła się nad ladą, przeglądając czasopismo. Słuchaj, Ari, Lila trzasnęła magazynem o stół. Naprawdę zamierzasz wracać do tej żmijowni TechTrend? Po tym wszystkim? Ariana odłożyła szklankę i spojrzała na przyjaciółkę. Jej brązowe oczy błysnęły. Właśnie dlatego, Lila. Jeśli nie wrócę, to będzie tak, jakbym zgodziła się, że mieli rację. A ja się nie zgadzam. Lila prychnęła, ale w jej głosie czuć było szacunek. Jesteś nienormalna, wiesz? Ale zapłaciłabym, żeby zobaczyć minę tego Cartera, kiedy tam wejdziesz jak królowa. Nie królowa, uśmiechnęła się Ariana, ale na pewno nie ofiara. Tego wieczoru, siedząc w swoim pokoju, Ariana wyjęła stare metalowe pudełko po ciastkach, w którym trzymała swoje oszczędności. Przeliczyła pieniądze: siedemset dwadzieścia trzy dolary i czterdzieści centów. Wystarczająco, by kupić Starlight Pro, o którym marzyła, i może coś jeszcze. Przypomniała sobie, jak jej kuzyn Tyler narzekał, że jego stary telefon muli jak żółw na środkach nasennych. Było też centrum młodzieżowe na obrzeżach Sunrise Valley, gdzie dzieci z niezamożnych rodzin uczyły się kodować i naprawiać elektronikę. Zawsze brakowało im sprzętu. Ariana uśmiechnęła się, podejmując decyzję. Wiedziała, co zrobi. Następnego dnia, w sobotę, stała przed lustrem, poprawiając swoją ulubioną dżinsową kurtkę. Jej matka, generał major Elise Winters, weszła do pokoju już po cywilnemu. Ciemne spodnie i biała koszula, ale wciąż z tą samą władczą postawą, od której nawet meble wydawały się bardziej zdyscyplinowane.
Gotowa? Zapytała Elise, krzyżując ręce. Jak nigdy, odpowiedziała Ariana, chwytając plecak. Ale mamo, dzisiaj bez medali, dobrze? Niech to będzie mój moment. Elise uniosła brew. Kąciki jej ust drgnęły w uśmiechu. Jak sobie życzysz, ale w razie czego zawsze mogę założyć mundur i zrobić im przedstawienie. Ariana roześmiała się i po raz pierwszy od tygodnia śmiech był szczery. Sklep TechTrend wyglądał tak samo jak w tamten nieszczęsny dzień. Szklane witryny lśniły, a neonowy szyld migotał, jakby mrugał do przechodniów. Dzwonek nad drzwiami zadzwonił, gdy Ariana i Elise weszły do środka. Za ladą stał pan Carter, ale dzisiaj nie był sam. Obok kręcił się młody chłopak, Nate, nowy sprzedawca, którego Ariana widziała kilka razy w kawiarni. Był chudy, z okularami zsuwającymi się na czubek nosa i nerwowym nawykiem poprawiania ich co pięć sekund. Carter podniósł wzrok i jego twarz natychmiast zbladła, jakby ktoś zgasił w nim światło. Rozpoznał Arianę i, sądząc po tym, jak jego wzrok przeskoczył na Elise, zrozumiał, że nie jest ona byle jaką kobietą. Dzień dobry, panie Carter. Ariana uśmiechnęła się, ale w jej głosie było coś ostrego jak brzytwa. Pamięta mnie pan? Ta złodziejka. Carter odchrząknął, próbując udawać pewność siebie, ale jego ręce zdradziecko zadrżały, gdy poprawiał stos pudełek na ladzie. Eee, tak, panno Walker, zgadza się? Uśmiechnął się nerwowo. Zaszło nieporozumienie, wie pani. Nieporozumienie? Przerwała Ariana, jej brwi uniosły się wysoko. To jest wtedy, gdy myli pan cukier z solą. A kiedy wzywa pan policję do osoby, która nawet nie przekroczyła progu pańskiego sklepu, to nazywa się inaczej. Jak pan myśli, jak? Nate zamarł, jego okulary prawie spadły mu na podłogę. Najwyraźniej nie wiedział, co się dzieje, ale atmosfera w sklepie stała się tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Elise, stojąca nieco z tyłu, skrzyżowała ręce i milczała, ale jej obecność była jak cień ogromnego orła wiszący nad Carterem. Nie wtrącała się, pozwalając córce prowadzić grę. Ja... ja tylko postępowałem zgodnie z protokołem, wymamrotał Carter. Zginął nam telefon, a pani była w pobliżu. Ach, protokół. Ariana skinęła głową, a jej głos ociekał sarkazmem. To ten, w którym najpierw oskarżacie, a potem może sprawdzacie? Genialne. Niech pan napisze książkę, panie Carter. Niech pan ją nazwie Jak zepsuć komuś życie w pięć minut.
Nate zachichotał, ale natychmiast zakaszlał, próbując ukryć śmiech. Carter rzucił mu spojrzenie, które mogłoby spopielić, ale chłopak już się odwrócił, udając, że przeciera witrynę. Proszę posłuchać. Carter podniósł ręce, jakby się poddawał. Przepraszam. Zapomnijmy o tym, dobrze? Może zniżka na coś? Ariana spojrzała na matkę, a ta ledwo zauważalnie skinęła głową. To był sygnał. Czas na decydujące uderzenie. Zniżka to miłe, powiedziała Ariana, podchodząc do witryny ze Starlight Pro. Ale nie przyszłam po zniżki. Chcę trzy takie telefony. Jeden dla mnie, jeden dla mojego brata Tylera i jeden dla centrum młodzieżowego na Oak Street. Uczą tam dzieci kodować, wie pan? Żeby mogły zbudować coś lepszego niż wasz protokół. Carter zamrugał, wyraźnie nie spodziewając się takiego obrotu spraw. Nate odwrócił się. Jego oczy zapłonęły ciekawością. Trzy? Zapytał ponownie Carter. Jego głos drgnął. To... to prawie półtora tysiąca dolarów. Tak, umiem liczyć. Ariana wyjęła plik pieniędzy z plecaka i ostrożnie położyła go na ladzie. Pracowałam całe lato, podczas gdy pan wymyślał, jak mnie zakuć w kajdanki, więc proszę, niech pan realizuje zamówienie. Elise podeszła bliżej. Jej głos był spokojny, ale czuć w nim było stal. I, panie Carter, mam nadzieję, że sprawdził pan swoje kamery po tamtym incydencie. Bo jeśli dowiem się, że znowu oskarżył pan kogoś bez dowodów, osobiście zadbam, żeby zajęli się tym ludzie, którzy wiedzą, jak wygląda prawdziwy protokół. Carter przełknął ślinę, jego twarz stała się niemal przezroczysta. W milczeniu zaczął realizować zakup, podczas gdy Nate biegał po pudełka. Ariana obserwowała to, czując, jak wewnątrz rośnie coś nowego. Nie gniew, nie wstyd, ale siła. Nie tylko udowodniła, że jest niewinna, pokazała, że nie da się jej złamać. Kiedy wyszły ze sklepu, niosąc trzy pudełka z telefonami, Ariana spojrzała na matkę. To było... Zawahała się, szukając słowa. Fajne. Elise roześmiała się, jej śmiech był ciepły, ale z lekką nutką ironii. Fajne? To było epickie, Ari. Ale wiesz, co jest najważniejsze? Że zrobiłaś to nie dla nich. Zrobiłaś to dla siebie i dla tych dzieciaków z centrum młodzieżowego, które teraz dostaną szansę. Ariana skinęła głową, czując, jak jej serce bije nieco szybciej. Spojrzała na pudełka w swoich rękach, na słońce, które zachodziło za horyzontem, malując Sunrise Valley na złote barwy. Po raz pierwszy od dłuższego czasu czuła się nie tylko jak siedemnastoletnia dziewczynka, ale jak ktoś większy. Ktoś, kto może zmieniać zasady gry.
Mamo, powiedziała, gdy usiadły w samochodzie. Chcę, żeby Tyler i dzieci z centrum to zobaczyły. To nie telefony, ale to, co zrobiliśmy. Elise uśmiechnęła się, uruchamiając silnik. Och, zobaczą. I nie tylko oni. To dopiero początek, Ari. Samochód ruszył, zostawiając TechTrend za sobą, a wraz z nim cień tamtego dnia, kiedy śmiech policjanta próbował zagłuszyć jej głos. Teraz brzmiał on głośniej niż kiedykolwiek.